Dzień dobry wszystkim. Zwykle nagrywam podsumowanie, ale ten dzień wymaga czegoś innego. Otóż, bo dziś jest właśnie ten ostatni. Dokładniej to wyjeżdżam jeszcze przed wieczorem, bo nie mogę do miasta Wrocławia dojechać o 23. Takie mam już zasady. Tak. Jak mówiłem wczoraj, wybieram się do Muzeum Czartoryskich, ale o tym później, w czasie podsumowania. No właśnie, podsumowanie właśnie będzie i nie tylko. Planuję zrobić jeszcze kilka innych filmików, kiedy już będę we Wrocławiu. Ogólnie o tej wyprawie. Ale teraz już coś wam opowiem. Mianowicie, co najbardziej pamiętam z tego wyjazdu. Nie będą to wyjścia w muzea, zwiedzanie Krakowa, ani dobre jedzenie. Choć nie byłem nawet w 10, choć byłem w około 5 knajpach. Będzie więcej dzięki dzisiejszym dniu. Najbardziej zapamiętam właśnie te filmy. Świetnie się bawiłem, montując to wszystko i <clears throat> ucząc się robić nowych trików. Zdjęcia w tym miejscu, przejaśnienia, rozjaśnienia i jeszcze, a nawet montowanie dwoma programami. Świetna zabawa. <clears throat> Oczekujcie jednak wszystko, oczekujcie mimo wszystko kolejnych filmów. Teoretycznie następny będzie... W sumie może daję sobie spoilery. Chciałem po prostu was uprzedzić, żebyście pamiętali, że wszystko jeszcze trwa, mimo że to rozdział zaczyna się ostatni. Ale ostatni rozdział nie oznacza ostatniej strony. Ostatnia strona będzie w zwieńczeniu. Albo czy może w podsumowaniu. Nie, jednak w zwieńczeniu całej historii, a raczej przygody. Więc czekajcie i uczcie się razem ze mną.